Za tymi drzwiami, za mną, znajduje się coś niezwykłego. To spełnienie marzeń każdego fana motoryzacji. Jako dziecko zbierałem obrazki z gum turbo, na których były wspaniałe samochody, takie, których wtedy, tak myślałem, nigdy nie zobaczę na żywo. Tymczasem tutaj, za moimi plecami, jest sto takich samochodów i każdy mógłby znaleźć się na obrazku gumy turbo. Może poza jednym, ale o tym później. Pierwszą z takich ikon, które pamiętam z tych dziecięcych lat z gum turbo, to jest De Tomaso Pantera. Niezwykły samochód, bardzo, bardzo rzadki, głównie dlatego, że wykonany był fatalnie, a służył do ekstremalnych wyścigów, ekstremalnych prędkości. I teraz jest tutaj na żywo, mogę go niemal dotknąć, trochę się boję, żeby go gdzieś nie porysować, ale po prostu jest to spełnienie moich dziecięcych marzeń. I tutaj mamy dwa przykłady dwóch różnych samochodów. Oba są cudowne, ekscytujące, niezwykle rzadkie, a pochodzą z całkiem różnych światów, chociaż oba z Europy. Pierwszy to jest Mercedes sto dziewięćdziesiąt A M G. To jest ekstremalnie rzadki samochód. Na ulicy pewnie nie dałbyś za niego tysiaka, a w rzeczywistości bije na głowę wiele samochodów, które dzisiaj szczycą się bycia samochodami sportowymi. Drugi z, tak jak powiedziałem, z zupełnie innego świata, a jednak też sportowy, ekscytujący, wyścigowy i niezwykle rzadki, to Ferrari F czterdzieści. Sprzęt, który od zawsze był marzeniem wszystkich, którzy mieli w żyłach benzynę zamiast krwi. Również bardzo trudno go dzisiaj dostać. Bardzo trudno nawet się nim przejechać na, na jakichś, na jakichś takich speed dayach. I dlatego okazja do jego dotknięcia nadarza się właśnie tutaj w Warszawie na Stadionie Narodowym, czyli na wystawie Ikony Motoryzacji. I słuchajcie, ostatnia rzecz, oczywiście to nie ostatnia na tej wystawie, ale ostatnia, o której chciałem Wam powiedzieć, to jest coś niesamowitego. Taki samochód jest tylko jeden w Europie, a w sumie wyprodukowano ich tylko dwadzieścia cztery sztuki. Ma ponad tysiąc osiemset koni, a nazywa się Hennessey. Coś niesamowitego, po prostu nie mam słów.
I słuchajcie, tu jest samochód, o którym mówiłem na początku, czyli ten, który z całą pewnością nie znalazł się na żadnym obrazku w gumie turbo, Fiat Multipla. Dlaczego się tu znalazł? Nie wiem, zapewne dlatego, że jest równie rzadki co Ferrari F czterdzieści, ale nie z powodu osiągów, a z powodu tego, że większość z nich po prostu zgniła. Wiemy, gdzie są dwa zachowane bardzo dobrze egzemplarze, ale Piotrek, spokojnie, nikomu nie zdradzimy. Na wystawie Ikony Motoryzacji znajdziecie sto samochodów o łącznej wartości, uwaga, uwaga, stu milionów złotych. Ja nawet nie wiem, jak wygląda taka wielka kwota. Wystawę możecie oglądać do dwudziestego piątego lutego na Stadionie Narodowym, wejście numer jeden. Serdecznie Was zapraszam.